Hej, witajcie w naszym kolejnym vlogasku.
No cześć.
Właśnie jedziemy na wyprawę. Będziemy gdzieś tam na południu Polski. Zobaczymy wiele ciekawych miejsc, opowiem wam wiele ciekawych historii. Może mniej ciekawych, może bardziej. Moim zdaniem są ciekawe. Zobaczycie sami. To będzie nowa seria odcinków. Będzie lato, będzie ciepło, będą upały, bo jest lipiec, a w lipcu jest zawsze gorąco.
Nie ma lipca.
Jutro będzie lipiec. Tak. Ja jestem zachwycony, zobaczymy fajny zamek, zobaczymy fajny skansen może. No, trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie. Prawdopodobnie jeszcze zmontuję ten filmik, żeby był bardziej taki, wiecie, super pro. Kupiłem selfie sticka, będę nagrywał już w prawdziwej jakości. Nie będzie widać moich palców, nie będę zasłaniał głośnika swoją ręką, także wszystko będzie słychać. Wszystko będzie spoko. Cześć, do usłyszenia i do zobaczenia.